Mercedes C-klasa W204. Ringi mogą mylić tutaj. Ale tak, to jest oryginalna lampa do Mercedesa. Są tutaj zamontowane ringi bardzo mocne LEDowe, które służą jako światło do jazdy dziennej. Po wyłączeniu światła do jazdy dziennej zapala nam się postojówka LEDowa w formie takiej listwy LEDowej. Mamy dynamiczny kierunkowskaz. Zwykła żarówka jest usunięta, a pomimo tego, że tej żarówki nie ma, komputer błędów nie wyświetla, kierunek działa w prawidłowym tempie. Z uwagi, że mamy wlutowany na instalacji rezystor, który pobiera taką moc jak zwykła żarówka, w związku z tym komputer czyta tego LEDa jak zwykłą, tradycyjną żarówkę włóknową. Postojówka. A zwróćcie uwagę, jak fajnie ta postojówka się uruchamia. Takie powitanie mamy, gdzie przebiega sobie lewo, prawo, przygasa i z powrotem zapala się pełną mocą.